Jestem Monika i zapraszamy na pierwszy odcinek nasz wspólny na MovieSterPlanet.
Ja jestem Marta.
No to tak pierwsza strona wygląda. Nowych użytkowników zapraszamy graj teraz. No więc tak to wygląda. Mniej więcej. Wybieramy dziewczynę, jak zawsze.
Chyba że chcecie chłopaka.
Zależy. To teraz nami to...
Weźmiemy włoski, ale... Dobra. Ale kolor można sobie zmieniać, kto jaki woli. Na przykład my, my wolimy taki.
Dobra. Dobra. No, dawaj szybko, bo to my już mamy postacie. Żeby dla widzów. Jak zacząć? Chyba jest ok.
Taki.
No, dobra. Ok.
Dobra. Fu, co to są za spodnie?
Jak skoń... No bierz szybko.
Dobra, biorę, już biorę.
Dobra. I naciskamy OK, zrobione. I wyskakuje nam tabliczka. Dawaj jakąś nazwę, byle jaką. Weź kwiatek, coś tam. Jak tam dołóż.
Dobra. piętnaście.
Powiedzmy. Jak będzie zajęte, to weź dwa.
Małpka.
Małpka. Dobra.
Odpisz.
Hasło ta, tam cokolwiek, tam co uważacie, wpisujecie.
Hasło to...
Za słuszne. No i to tak to wygląda.
Dobra. Tylko powtórzcie hasło.
Mhm, żeby nie było później.
Dobra. Jak chcecie, to czytajcie.
Nam to nas, my już tam przeczytaliśmy, czy, a więc nam to już niepotrzebne.
Przeczytaliśmy już pięćset razy.
Żebyście później.
Ładuje się.
Mhm. Chwilę się trzeba poczekać zawsze. A teraz jest, wyglądamy jak gwiazdy i idziemy po czerwonym dywanie z Hollywoodu.
Oj. A teraz będziemy sobie wybierać.
Tak, damy tam cześć, kwiaty, coś tam, coś tam.
Wygląda. Wow, wyglądasz super.
I takie tam, wybieramy trzy prezenty, już czwarty.
Tam dla ciebie. Ja
Tam zawsze, pamiętajcie, że zawsze co nie wybierzecie, wychodzi dwieście, tam yy, kwiatek i coś tam jeszcze. Mm.
I takie coś oto.
No. I dawaj, dalej.
Dobra. O.
Naciskamy na czwarty prezent.
I powie jutro.
Odbierz ten pier...
I nawet nie trzeba tego naciskać. Już nie trzeba przyjść do tego.
Zarabiaj Star Course Farm.
Mamy.
Baw się dobrze, kwiatek.
I okej. No. Dobra, przepraszamy za cięcie, nie wyszło nam. A więc tak, pierwsze zadanie, aktywność. Jeżeli chcemy przejść od razu level. Um, rozpoczynamy. I tak. Szukamy dziesięć prezentów. To jest bardzo proste. Po prostu otwieramy prezenty. No to tak to wygląda.
Wszędzie wejdźcie i poszukajcie prezentów.
Nawet jak nie, jak nawet już przejdziecie te dziesięć, warto zarobić więcej kasy.
No.
Aha, ja już mam siedem.
Kasa zawsze się przyda.
Ale ja nie będę sobie robił, nie będę chodziła na później. To konto jest takie bardziej... Dobra, następny level. Mamy już drugi.
Wybieramy oto.
Przestań. Wybieramy to.
Co to?
Nasza gra. Dobra.
O ja.
Fitness, jak <laughs> zawsze. Dobra. Otwieramy tam te prezenty. Nie okej. Przechodzi. Brawo, odbierz tam nagrody. Tutaj mamy pierwszy. No dobrze. Uważaj z tym obiektywem.
Tu.
Dobra.
Widzisz?
Widzę, ale mi się nie chce. Dobra.
Jak już wszystkie mamy zebrane prezenty, bo nam już się nie chce wszystkich prezentów zbierać, to możemy...
Dobra. Um, opiszemy całą na początek. Mówię. Miasto filmów. Przy okazji zbiorę sobie te duże dwa prezenty. I tak. Tu mamy tak. I tak, no to uważaj z tym obiektywem. Dobra. Filmy. Tak, filmy. Tutaj mamy galerię tych wszystkich filmów, którzy tam zależy jakich filmów jeszcze nie mamy, bo to nowe konto. Przyjaciół też nie mamy, a więc tak. W następnym poradniku pokażę, jak film zrobić oraz y, Distinct Studio, Logs. A teraz mm, gry wejdziemy. Ok. Zbieramy to tutaj. Jeżeli chcecie jakieś nagranie fajne wysłuchać, tutaj następne trzeba otworzyć, żeby było. Ja tam nie czytam, bo ja to znam na pamięć. Jak zawsze jest taki pomocnik przy tym, jak tak się przyznam. I teraz, co tam uważacie za, żeby to zrobić? Love It?
Tak!
Shaki, Jennifer Lopez.
Tak! Weź za chwilę tą piosenkę.
Dobra.
Dobra, koniec z tymi bzetami.
Nie będziemy nawijać.
Dobra.
Hmm.
Przeszło nam trzeci level. Chi chińskie?
Weź to, tak, tak, chińskie.
Chińskie, dobra. Chińskie. I następne zadanie. Następne zadanie, przejdziemy do gier. Tak też mówiłam. Ubierz się.
Bierzemy się.
Nie, nie będziemy tym.
Aha. A to, to będziemy robić.
Aha.
A będę mogła wybrać ciuchy?
Nie. <laughs>
Ej, no proszę.
Dobra, co chcesz?
Nie. Nie no, teraz ty sobie wybieraj, ale w kupowaniu ja wybieram, żeby było jasne.
A, dobra. Dobra. Coś tam cokolwiek i wybieram. Mi to już tak jakaś bardzo złe. Okej. Przeszliśmy. Weźmy jeszcze, bo już chcę pokazać, iść do zakupów, nasze ulubione miejsce.
Fajnie. Tak, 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 tak. Czym?
Poczekaj, czekaj, czekaj. Tylko przejdę to. Idziemy do rozmów. Tutaj mamy, jest tak, kino, kawiarnia, kino, plaża, centrum handlowe jak jest od ósmego levela, park dla zwierzaków, trzeba mieć zwierzaczka, klub V I P, to chyba jak nazwa wskazuje, dla V I P, szkoła i skatepark. No więc nie ma tutaj. Bierze, wchodzimy do kawiarni. Tak to wygląda.
O, y, pieniądz.
Dobra, dobra. E, mamy...
Bierz, jak, chyba że nie chcesz.
Za chwilę. Dobra, klikamy na MovieStar jakoś konto Aluchy i Martuchy. <laughs> Aluchy.
A luchy i martuchy.
Dobra, to wiadomo jakieś, dobra. Musimy ją dodać tak czy tak, czy nie, jakąś taką dziwną nazwę ma i nie ma szyi. <laughs>
Nie masz szyi?
No taka jest opaska na szyję, dobra.
No.
Trzymaj ten obiektyw. Dobrze.
Trzymam obiektyw, nie widać?
Żeby było widać. Okej. Przystępujemy do następnego yy, zadania.
Ale żółty jak żółtaczka. <laughs>
Weź. Yy, robimy tak. Tak.
I o tak.
I teraz na zakupy. O.
A kupujemy ciuchy, czy może kupimy zwierzaka?
Lepiej bym wolała ciuchy, bo mamy takie zadania.
To mogę?
Dobra. Przyjmuję obiektyw.
Dobra, teraz ja wybieram. Yy, top.
Yy, bierzemy no topa z topu, ale nie musimy. Jak chcesz, to dobra, bierz.
Top, może weź.
Dobra.
To będą topy. Dobra, może kupmy takie spodnie.
Weźmy jakąś sukienkę albo włos, od, od włosów zacznijmy.
O, no ta, no bo najwięcej włosów. Włosy, zróbmy włosy. Mi się podobają... Ym, gdzie były te ładne, te ładne, no.
Te?
A no.
Tu.
Tylko kolor zmienimy.
Kosz bierzemy.
No, kosz bierzemy. W koszu
Naciskamy zmień kolor.
kolor.
No.
O.
No. Hop.
Czarne, bo to najładniejszy dla nas kolor.
Kupujemy.
I może
Dobra, dwieście dziewięćdziesiąt pięć starczy nam na coś. Spróbuj.
pewnie w topie zawsze.
Stop. czterysta pięćdziesiąt. Możemy kupić taką odznaczkę.
Hmm, hmm. Ja bym wolała ją bluzkę za czterdzieści, tą, o, nie tą, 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 nie na dół.
Delfinka. Gdzie to?
O tam.
To czterysta, a nie czterdzieści.
No sorry, nie, sorry, no przepraszam.
To chyba delfina bluzka. Chyba trzysta pięćdziesiąt nie starczy na nic.
A ile mamy?
dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Piszę wyraźnie.
Aha, sorry. Nie patrzyłam, patrzę w obiektyw.
Mm, dobra, czekaj. To już wszystko będzie drogie. Chyba że...
Hmm, dobra, o.
Dobra, to kupmy może tą bluzkę delfinka. Albo zbierajmy na coś.
Nie, weźmy tą, kupmy za pięćdziesiąt, byle jaką zmienimy. No tą za pięćdziesiąt mi chodzi, tą taką białą sukienkę.
Tą za pię- to pięćdziesiąt?
Ta, no nie? Bo patrzę przez obiektyw, no. I zmień kolor i jakiś tam kolor.
Czarny?
A jak chcesz.
Yeah. Sprawdźmy. Będzie całe na czarno.
Mm, dobra.
Będzie czarna laska.
Czarny emo.
Tak.
Ja też mam czarny emo i moja kochana Marta też ma.
Odbierz! Odbieramy!
Moje ulubione.
Czekajcie.
Przyjmujemy obiektyw, bo ja jestem bardziej znawczynią. Dobra.
Super, super! Nie pochwalaj się tak.
Dobra, weźmy ją, przebierzmy na...
No weź ją, zdejmij te brzydkie porty. Wygląda jak śmieć.
Za chwilę... Dobra, nie obrażaj jej.
No jest brzydka, ale potem się upodobni. <laughs> Będzie ładna. O, widzicie?
Tu mamy szafę ubrań. Zdejmujemy jej to ochyctwo.
Zdejmij te porty i buty. A, buty to na sam koniec zakupimy.
No.
Weź jej nie rozbieraj.
Rozbieram jej spokojnie.
W żadnym wypadku.
Mm, dobra. Omówimy kwestię. Om, om, omawiamy kwestię zwierzaków. Dobra. Mm, tutaj mamy, uwaga, tutaj jest taki konkurs. I tutaj mamy chyba, to jest unikat czy coś takiego.
Tak, ja mam unikata.
Dobra.
Pokaż mojego, pokaż mojego zwierzaczka. I to mój zwierzaczek. Patrzcie.
Nie chwal się.
I to też.
Dobra. Okej. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o hotel dla zwierząt, nie jest drogi, z dwa tygodnie pamiętam. Tu nie ma na zwierząt, więc akurat nie mogłam powiedzieć. Jakiś, pamiętam, że jeszcze jak ostatnio chciałam tam dać do hotelu, to około <coughs> dwieście.
Dwustu? Tak, dwieście, dwieście, bo ja też się zastanawiam nad hotelem. Tak na parę <laughs> miesięcy, albo na lata go dam. Po prostu jak będzie mądry.
Dobra. Dobra.
Porozmawiamy za w następnym odcinku o kwestii Dancing Stonks oraz Logs oraz filmy. Konkursy możemy omówić też w tamtym odcinku. Opowiem o artbooku jeszcze teraz.
No, a po artbooku kończymy.
A więc tak. Artbook jest stworzony, by dawać swoje pomysły. Ja na przykład... Mm, ja najbardziej lubię takie trudne sprawy.
Sprawy. No, to jest najlepsze.
Trudne sprawy. No, dobra.
Spójrzcie.
No na przykład coś takiego. O, to jest dobre.
Teraz wam Monika przeczyta, albo ja.
No jak chcesz, ty możesz.
Yeah!
Jakaś tam tru... Emo Magda nam za chwilę zrobi... Kurczę, zaciął się, zacina się nam czasem, niestety.
My... Trzeba to przeżyć.
O, dobra.
O!
Udało się.
Ale, ale wygląda nieźle, co? Dobra. Czy zbierzesz cztery...
Cztery, czterdzieści tysięcy lowit.
Tak? Love.
Lowit. Dobra, dajemy. No nie zbierze, zebrała, ale jakoś jest. Hmm.
Może zbierze, ale wątpię w to, bo jest brzydka jak noc listopadowa. A tu w ogóle przychodzi Mikołaj. A tu jest trudne sprawy.
Dobra. A,
A który ma level? dwunasty.
ym, weźmiemy jeszcze...
Weź pokaż tego faceta. Pokaż tego chłopaka.
Tu?
Nie, nie. Dobra, wiesz, którego chłopaka nam chodziło. Wiesz, którego naszego ulubionego.
Dobra. Daj.
Tata chce mu zabrać laptopa.
<laughs>
Trudne sprawy. Łukasz, czternaście lat. Daj lowki.
Dobra.
Nie daliśmy lowka.
Trudno.
Jakie my wredne.
<laughs> Dobra. Y, gdzie, gdzie to? Co musicie, co jest?
Nigdzie.
No co my teraz?
Co my teraz? Dobra, to może już zaczniemy kończyć.
Dobra.
W następnym odcinku.
Czekaj, jeszcze zluknę.
No lub. Weź.
O, dobra, żebyśmy się nie spędziły za dużo.
No. Dobra, co mam tu pokazywać?
To jest bardzo interesujące. Jak lubisz trudne sprawy, to daj love. Polsat. <laughs> O, fajnie.
No. Nikt nie chce jej zrobić masażu pleców.
<laughs> Dobra.
Trudne sprawy.
Dobra, się nie rozpraszaj.
Trudne sprawy, zobacz.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, kończymy.
Dobra. Kończymy, bo już mija nam termin piętnastu minut. Do piętnastu.
To cześć!
I zapraszamy do następnego odcinka.
No to cześć!
O, cześć!